Każdy z nas by chciał najpierw sprawdzić, co kupuje, zanim wyda swoje ciężko zarobione pieniądze. I to demo potraktujcie, no, to tak jak troszeczkę z filmem, tak? Mam przykład, pamiętam właśnie z czasów studenckich, kiedy dosyć często sobie ze znajomymi robiliśmy nocki filmowe z różnymi tematami. Dzisiaj Tarantino, jutro horror, trzeciego dnia coś innego. No i była taka jedna nocka filmowa, przy którym już nad ranem, kiedy wszyscy byli zmęczeni, leciało Imię Róży. Jeden kolega zasnął na samym początku i obudził się na koniec. Ja my wszyscy tym filmem, notabene bardzo dobry film, byliśmy zachwyceni i opowiadaliśmy sobie o nim, analizowaliśmy różne strony tego całego śledztwa, które tam miało miejsce. A kolega zawsze przy takich dyskusjach o Imieniu Róży mówił: a, to ten film, w którym cały czas jechali na koniu przez góry. Bo pamiętał tylko początek i koniec. To potraktujcie to jako dobrą lekcję takiego dema. Ktoś ściągnie sobie, pobierze ewaluację waszego tytułu i macie swoje 5 do 15 minut, żeby mu udowodnić, że on powinien wydać te pieniądze na wasz tytuł. I to możecie sobie pomóc, możecie sobie klasycznie przeszkodzić. Bo widziałem wiele przykładów, kiedy demo gry, na którą wiele osób się napaliło tak naprawdę, zrezygnowało. I tutaj jeden taki trik, o którym warto wiedzieć, takie dobre zasady, jeśli chodzi o te małe tytuły. Na pewno. To dajcie temu graczowi, który chce dokonać tej ewaluacji, to czego potrzebuje, żeby podjął decyzję, ale ani grama więcej. Są dwa przykłady gier, które mają świetną ściągalność, jeśli chodzi o demo, ale mało kto je kupuje. Z dwóch powodów. Jeśli chodzi o Frogera, to jest klasyka, którą pamiętam jeszcze z Atari. I jeśli chodzi o tą klasykę z Atari, to mniej więcej pamiętam ten ekran, tylko troszeczkę gorszy graficznie. Czyli dwie części, najpierw przez drogę, później przez wodę, doszedłem do jednej z tych jaskinek na górze, czy cokolwiek tam jest. I to jest wszystko, co miałem. I teraz, jeśli gram sobie w to demo i w zasadzie mogę sobie pograć chwilkę, przypomniałem sobie, jest nostalgia, zadziałała, był uśmiech na twarzy, to nagle się okazuje, że nie potrzebuję niczego więcej. Więc nie jestem ciekawy, co jest dalej, bo jeśli jestem zainteresowany takim tytułem retro, to właśnie to, co dostałem w demie, satysfakcjonuje mnie w zupełności. Drugi przykład, Assault Hero, to jest strzelanina, taki scroller shooter, tylko w pełni 3D, gdzie mogę sobie takim pojazdem, jak przegram sprawę, to muszę z niego wysiąść na piechotę, ganiać się z jakimiś tutaj przeciwnikami. I to jest też gra, w której dostajecie w demie pierwszy level wraz z bossem. Spokojnie można 2 godziny pograć, jak komuś nie wychodzi. I też nagle się okazuje, że to jest na tyle wystarczające, żeby ocenić, że gra jest fajna, pobawiłem się i nie chcę kupić tej gry dalej.
I to głównie jest związane z tym, że właśnie jeśli chodzi o XBLA, dużo takich zakupów jest zrobionych w sposób spontaniczny, w związku z tym, to powiem wam za moment jeszcze przy jednym przykładzie. Natomiast kolejna rzecz. Zwłaszcza przy tych niezrozumiałych dla gracza przykładach, dawajcie im instrukcje. Jeśli gracz ma, właśnie jestem 30-35-latkiem powiedzmy, zapracowanym człowiekiem, który przychodzi wieczorem do domu, uwali się na kanapie i ma swoje 5 minut, zanim zaśnie, zanim tutaj żona, kobieta mu zacznie suszyć głowę, że ma milion innych rzeczy zrobić i on ma swoje 5 minut na rozrywkę, nie będzie spędzał całego dnia, całego wieczora, a nawet i paru, żeby się waszej gry uczyć. Potencjalnie to jest to ryzyko, że ją odrzuci, że wybierze coś innego, to nagle wyjdzie, że parę minut już wiem, o co chodzi, pobawię się, jest fajnie, kupię i idziemy z tym tematem dalej. Więc kolejna rzecz, która jest istotna, żebyście w swoich grach dawali przejrzyste cele. Żeby ten gracz wiedział, o co w tej grze chodzi, nie tylko w kategoriach instrukcji, ale też po co w ogóle mam tą grę grać. Co jest dla niego będzie największym osiągnięciem. Też wam może pomóc, żeby te decyzje w sposób bardziej klarowny dla obu stron były przeprowadzane. Kolejna rzecz, którą Xbox tak naprawdę zapoczątkował, teraz już się rozlało przez wiele platform i nawet jeśli platforma tego nie wspiera jako tako do dystrybucji i publikacji gier, to sami twórcy po swojemu sobie implementują tak zwane achievementy, osiągnięcia. I to jest bardzo mocny mechanizm, który powoduje, że zwłaszcza w Xbox Live Arcade, że ktoś chce kupić od was tą grę. Pograł chwilkę, powiedzmy, niech to będzie nawet te 2 godziny tutaj tego pierwszego levelu tej strzelaniny, o której wspomniałem wcześniej, na zachętę dostaje achievementa. Na zachętę dostaje to osiągnięcie. To jest dosyć taki tricky mechanizm, który Microsoft zapoczątkował właśnie, który wiąże troszeczkę gracza z platformą, wiąże troszeczkę gracza z tymi grami, niektórzy polują na te punkty. To jest mechanizm dla twórców zaprojektowany właśnie, żeby wam pomóc, żeby na tym nałogu, niemalże powiem, też monetyzować. Kolejna sprawa, tak zwany upselling, średnio techniczny termin, co może powodować, że jest dla was niezrozumiałe, natomiast w paru żołnierskich słowach chodzi o to, że macie to demo, czy nawet wykupioną grę, to żebyście dodawali kolejne wartości, które są płatne. Żebyście od razu zasugerowali, jak kupić, jeśli to jest demo, w sposób przejrzysty i atrakcyjny, co po prostu co może gracz zobaczyć dalej, tak jak na tym screenie. Jak kupić, to zobacz, co będzie się dalej działo fantastycznego. A jak już kupiłeś grę, to to tak zwane DLC, czy dynamicznie tutaj dociągane zawartości, które mogą być płatne lub nie, wasza decyzja, ale mogą wam pozwolić dalej zarabiać. To jest ten właśnie tak zwany upselling. Coś już sprzedaliście, dosprzedajecie dalej z góry. To też jest wiele ciekawych mechanizmów, wykraczając nawet poza XBLA. Jeśli ktoś z was grał na przykład, Grał właśnie w Dragon Age'a, właśnie z firmy BioWare. A na dosyć fajny sposób jedna rzecz była zrobiona, jest gra role-playing, jesteśmy w fantastycznym świecie, smoki, lochy, potwory, elfy, krasnoludy i tak dalej. No i w pewnym momencie, jak to w tego typu grach, od czasu do czasu trzeba odpocząć. Mamy obóz, a w tym obozie w dialogu z jedną postacią, jakimś bohaterem niezależnym, który się znienacka pojawił. W trakcie rozmowy okazuje się, że ma dla nas jakieś zadanie, jakiegoś kolejnego questa, a w połowie tej rozmowy okazuje się, żeby tego questa wykonać lub ruszyć o milimetr do przodu, musimy kupić dodatek. I to jest właśnie w miarę tak transparentnie rozwiązane z grą. No to są tego typu właśnie triki, które możecie wykorzystać właśnie, żeby, no jak już ktoś kupił od was grę, zakładam, no to jest wasz klient. No, dlaczego szukać nowego klienta, skoro możecie zarabiać na tym, którego już zdobyliście? Nie ma nic trudniejszego jak zdobywanie nowego klienta. Kolejna rzecz, o której właśnie wspomniałem wcześniej poniekąd, czyli ta spontaniczność zakupu. Wiele gier kupowanych na XBL-a zwłaszcza jest na różnego rodzaju właśnie prywatkach, imprezach, gdzie wiele osób przed tym jednym monitorem spędza swój czas. Normalnie w dobie tych współczesnych konsol czy PC od jakiegoś czasu, jak gramy w gry wieloosobowe, w większości przypadków gramy online przez internet, ale od czasu do czasu spotkamy się ze swoimi znajomymi, szukamy jakiejś formy rozrywki, którą możemy razem spędzić i nagle się okazuje, że jeśli gra jakaś ma multiplayer, który jest uwzględniony lokalnie, to właśnie w tych grach przewijają. I to jest jedna istotna rzecz, znowuż pytanie do Was, jeśli chodzi o tą część popularną. Czym się różnią ci bohaterowie, znaczy od lewej i od prawej? Tak to odpowiada. <laughs> A jeszcze raz może. Bardziej plastikowy, nie ma wąsów. No fantastycznie. Okej, ja wam powiem. To mamy bohaterów. Chodzi o pewien kontekst. Tu mamy Indiana Jonesa oczywiście i po lewej, i po prawej stronie. Po lewej stronie mamy bohatera filmowego, a po drugiej stronie mamy bohatera gry. Mając tą podpowiedź na uwadze, to odpowiedź na to moje pytanie zawarte na tym slajdzie powinna być troszeczkę łatwiejsza. Tak? I nie? Znaczy tak, dokładnie ja to rozwinę, może tak to ujmę, żeby już skrócić tę dywagację. Kwestia jest prosta. Bohater filmowy, idziemy do kina na Indiana Jonesa i taka sala jak tutaj zapełniona, oglądając tego Indiana Jonesa po raz pierwszy ma takie same wrażenia. Widzi dokładnie to samo, może mieć inne opinie, natomiast widzi tą samą historię, te same sceny, tę samą sekundę po sekundzie, taki sam ma odbiór wizualny tego, co się dzieje na ekranie. Może się tylko podobać mniej lub bardziej niż możemy chcieć sobie w różny sposób na ten temat podyskutować. Bohaterem gry jest kompletnie inaczej.